Mamo, tato! O, nareszcie! Nawet nie wiecie, jak się za wami stęskniłam.
Fryderyku?
Tato!
Młoda damo, proszę.
Młoda damo? Tato, co tu się dzieje?
Niezręcznie wyszło.
Ten medalion pochodzi z...
Saporii. Hej, piękna. Miło cię znowu widzieć.
Będę całkowicie szczery. Pamiętam, że cię pamiętam, ale nie pamiętam skąd. Czy to możliwe?
To ja, Czaruś. Kiedyś prawie zniszczyłem to królestwo. Zabrałem was też na nocny lot balonem.
O, ty jesteś ten brzydszy ode mnie koleś ze śmiesznym kucykiem. Nic dziwnego, że o tobie zapomniałem.
A teraz przejąłem koronę, której nadałem nazwę Nowa Saporia.
Niech żyje Nowa Saporia! Zaraz, zaraz. Jakiś facet z kucykiem i jego banda cyrkowców przejęli koronę? <laughs> To nie potrwa zbyt długo.
Julek!
Co do gluta!
<laughs> Nie jesteśmy tu sami. Poznajecie mojego byłego współwięźnia?
Witaj w domu, Roszpunko. O, widzę, że już poznałaś moich nowych przyjaciół.
O, Varian! Mój najbardziej zaufany doradca.
Varian? Mamo, tato, a nie pamiętacie, co on zrobił?
<laughs> Nie, nie, ani trochę.
Co to ma znaczyć? To saporiańska różdżka zapomnienia. Wymazałeś ich pamięć, tak?
Że ja? O, skądże? Czyżbyś zapomniała, że ja zajmuję się raczej nauką? No ale Klementyna wzięła na siebie działania ezoteryczne.
Magiczne?
Tak, dziś król i królowa, a jutro cała reszta. Otóż wykorzystuję moc różdżki do stworzenia gazu, który wymaże wspomnienia każdego poddanego korony. I nazwałem go Kirinion, żeby wszyscy mieszkańcy pamiętali, jak odwrócili się od mojego ojca.
Ale jeśli potraktujesz mieszkańców gazem, to przecież zapomną, że odwrócili się od twojego ojca.
Ta, opuszczałeś zajęcia z logiki, co?
Nie, bo no, wiesz, o co mi chodzi.
Słuchaj, nie pozwolę ci tego zrobić. Załogo, pora odesłać Saporian dokładnie tam, skąd przyszli.
<laughs> Coś czułem, że to powie. Saporianie!
Są uzbrojeni w alchemię.
Przyznaję, <laughs> że cieszę się, że nie muszę walczyć z Cassandrą. A gdzie moja dawna dama serca?
Drażliwy temat.
O, mam jeszcze kilka asów w rękawie.
To dawaj.
Pascal, złaź ze mnie!
Hej, oddaj to złodzieju!
Pascal!
O! O! O!
Dobra, więc nie bierzemy jeńców.
Są takie gęste.
Jak pięknie błyszczą.
Dobra robota, Pascal. Varian, rozkaż im, żeby się poddali.
Nigdy!
Czemu mamy się poddać, skoro zaraz wygramy? Mocna rzecz, młody. A to dopiero początek. Chodź.